Cześć, witam, witamy Was w sumie tak naprawdę mega, mega serdecznie. Dzisiaj mam totalnie specjalnego gościa, czyli Lenkę Kliment.
Mam nadzieję, że nie tylko dzisiaj.
No totalnie, nie tylko dzisiaj, która zgodziła się, słuchajcie, nagrać ze mną dla Was cykl takich ciążowych, treningowych filmików. I jestem przeszczęśliwa, że w ogóle możemy to zrobić razem i pokazać Wam trochę fajnych tipów, ciekawostek, tego, jakie ćwiczenia w ogóle w ciąży warto robić. A Lenka jest cały czas turboaktywna w ciąży, więc też pewnie...
No już trochę mniej, ale jestem, tak. Już jestem nawet w zaawansowanej ciąży, nie? Bo tak się mówi chyba, nie?
No, to ósmy, nie? Ósmy teraz jest.
Koniec już ósmego.
Koniec ósmego miesiąca.
Tak naprawdę mogę powiedzieć, że za 5 tygodni jest termin, ale nie wiadomo, <laughs> kiedy to się urodzi, ja mam nadzieję, że wcześniej. <laughs>
Nie, może lepiej nie, niech sobie tam mieszka, dopóki mu tam dobrze.
Ale no, niech sobie mieszka.
Jak postanowi wyjść, to go będziemy witać.
No. To już będzie. To już będziemy robili formę po porodzie z wami.
No i wtedy Cię zaproszę na po, ale jeszcze na razie zaopiekujmy się brzuchem.
Tak, tak. Jeszcze trochę nie. Tak.
No i słuchajcie, co dzisiaj w ogóle, co dzisiaj uszykowałyśmy? Trening z hantlami w ciąży. Taki trening wzmacniający, w którym sobie popracujemy nad wszystkimi partiami tak naprawdę ciała. I ja trochę tak będę Wam dopowiadać, będziemy razem ćwiczyć z Lenką, na co warto zwrócić uwagę w tych ćwiczeniach, bo to też dobrze wiedzieć, że nie musimy rezygnować z tak naprawdę treningów wzmacniających, nie? Lenka, ty też jakby miałaś na początku ciąży dużo takich pytań, pewnie dziewczyny gdzieś tam...
Dokładnie, tak. Tak, tak. Ja nawet jako instruktor i tancerka miałam bardzo dużo pytań, dużo się dowiedziałam też na szkoleniu, w którym byłam u Kasi, na które Was zapraszam, nawet jak nie jesteście w ciąży, to jest super wiedzieć dużo rzeczy i myślę, że ten trening, co przygotowałaś, da radę zrobić w ogóle każda dziewczyna, bo każda sobie zrobi tyle, ile może, każda weźmie takie ciężarki, które może, więc każda da radę.
No, totalnie tak. Tak.
Nie?
No to co, bierzemy się w takim razie do pracy. Pierwsze ćwiczenie zrobimy sobie takie, w którym będziemy wykonywały przysiad, tudzież taki półprzysiad, czyli tak, żeby Wam było wygodnie po prostu w zależności od tego, jaki brzunio macie już tam urośnięty.
Jaki brzuch.
Schodzimy sobie do pozycji przysiadu bądź też półprzysiadu i spokojnie w wyproście z wydechem wykonujemy wyprost ramion w górę. I od razu tutaj rozprawiamy się z mitem, w którym mówi się, że nie wolno podnosić rąk w górę.
Podnieś się, tak. To było pierwsze, co słyszałam i pierwsze, co cię chyba pytałam.
Tak, ale to ja cały czas pokutuję, słuchajcie, to jest niesamowite. To, co jest tutaj ważne i to, na co bym zwróciła uwagę w tym ćwiczeniu, to jest, słuchajcie, to, żeby nie podnosić tych rąk.
Od sobie.
Lenka, jeszcze sobie kilka powtórzeń zrób przez taką bardzo pogłębioną lordozę, bo już w ciąży ta miednica idzie do przodu pochylenia, więc tu i tak jest dużo napięcia, więc nie chcemy jeszcze kompensować w tym ruchu w takim wygięciu mocnym pleców, tylko że spokojnym tempem, gdzieś tam sobie jeszcze ostatnie dwa powtórzenia się akurat rozgrzejesz do kolejnych.
Tak.
I tutaj tak samo, jeśli jest duży brzuszek, możemy sobie stanąć troszkę szerzej, możemy sobie rozstawić nogi delikatnie w rotację zewnętrzną i Lenka sobie bierze oddech. Ja zaprezentuję <laughs> kolejne ćwiczenie. W ciąży też szybciej to tętno rośnie i to jest naturalne absolutnie.
Bo są zadyszki, są. Tak, tak.
W drugim ćwiczeniu popracujemy sobie w przysiadzie sumo, rozprawiając się z kolejnym mitem, w którym mówi się, że nie wolno robić przysiadów sumo w ciąży. Więc wchodzimy sobie do przysiadu sumo, a następnie znowu z wyprostem podnosimy hantelki pod brodę, łokcie są tutaj szeroko rozłożone, nie zahaczamy o brzuch, na spokojnie tutaj pracujemy, wchodzimy sobie w dół i z wydechem hantelki idą w górę. Możemy sobie zrobić tutaj ten taki pół sekundy stop i z wydechem unieść hantel. To nie musi być takie super szybkie.
Śmieszne, jak się zapomina. Tak, to może by było, ale jest śmieszne, jak się zapomina, że się jest brzuszek, to ja tak <laughs>
Ups! <laughs> Gościu tam już jakiś jest, halo!
zapominam, że tutaj muszę troszkę tak.
<laughs> Można sobie wtedy troszkę szerzej podciągnąć. I Lenka, ty sobie rób, możesz się na chwilkę ustawić bokiem. Słuchajcie, to co tutaj też jest ważne i na co ja bym zwróciła uwagę jakby w ciąży, to też, żeby nie iść przez taką znowu pupę pogłębioną, tylko sobie troszeczkę kontruję, zwłaszcza wchodząc do tej pozycji wyprostu, leciutko tak podkreślając to napięcie pośladka. To Wam też jakby pomoże w tym ruchu. Zróbmy sobie jeszcze razem 3 powtórzenia. 3, zatrzymamy. Wydech, dół. 2, zatrzymaj.
Nawet strzelają kolana, jakby nigdy nie strzelali, to <laughs> kurczę, no, moje ciało musi się jakoś...
Wydech. A mówisz, że dawno nie robiłaś teraz. I wydech, spokojnie. Dobra, sekunda dla mojej mistrzyni. I zrobimy sobie teraz kolejne ćwiczenie, znowu złożone, zapracują i nogi, i ręce tak naprawdę. Warto, żebyśmy między seriami też łyczek wody, odpoczynek. My dzisiaj taki skrót robimy, więc
Tak, my to robimy takie na szybko, <laughs> ale wy robcie w swoim tempie.
dokładnie. Poza tym jakby też, jak potrzebujecie tej przerwy albo zwolnienia, to totalnie słuchajcie swojego ciała.
Albo przerwa na siku. <laughs>
Albo dokładnie, to też jest super ważne w ciąży. Dobra, trzecie ćwiczenie. Lecimy sobie za krokiem, idziemy sobie za krok do tyłu, równamy i lecimy sobie z bicepsikiem. I raz jedna, raz druga noga. Dół, zatrzymaj, hop, te kolana bidne.
Już strzelają. <laughs> Boże.
Możemy sobie, dziewczyny, też, to nie muszą być takie jakby pełne zakroki, tak jak, nie wiem, zawsze ćwiczyłyśmy przed ciążą, prawda, że jakby do samej ziemi lecimy, tylko po prostu troszkę wyżej, tak żebyście wy też czuły się komfortowo w tym ruchu.
Tylko trochę wyżej.
I dół, wydech, wracam.
Wdech, z wydechem wracam. I ostatnie dwa.
Biceps będziemy potrzebować na dzieci jak nie?
Totalnie. Dlatego ja w ogóle uważam, że
Dlatego Kasia ma taki biceps, bo ma dwójkę.
<laughs> ja mam już dwójkę. Dobra. I słuchajcie, jakby w tej konfiguracji, tak jak Wam mówiłam, możemy sobie troszkę zmienić ustawienie w tym wykroku, nie musimy schodzić tak mocno do dołu, a też nie każdy się będzie czuł być może komfortowo w zakrokach do tyłu, więc na przykład możemy sobie zmienić wypady boczne, tak? I wtedy jakby tutaj będziemy pracować. To jest kolejna taka propozycja dla Was do połączenia ćwiczeń wzmacniających nogi i ręce. Thank you, my love. <laughs> I teraz, ale zobacz, wcale nie masz za bardzo zadyszki, ale już nie doceniam.
Głęboki wdech, wydech. Bo nie gadam, bo ty dużo gadasz, a ja nie muszę.
I słuchajcie, teraz sobie pociśniemy z takim połączeniem takiego wiosłowania z ćwiczeniem wzmacniającym triceps. I tutaj dlatego mamy krzesełko do takich domowych też warunków, czyli opieramy się o krzesło, tak żeby też Wam było wygodnie w miarę z brzuchem. Druga noga jest z tyłu, pilnuję, żeby nam było tutaj stabilnie w tej sytuacji i lecimy sobie. Hop, wyprost ręki, napięcie tricepsa i głowa. Wydech, wdech, wydech i spokojnym tempem tak samo 10-12 powtórzeń, choć Lenka, a ja tutaj będę mówić. I tutaj słuchajcie, to jest też ćwiczenie, które przy okazji mega fajnie będzie Wam wzmacniało te mięśnie głębokie, bo ja tutaj się podpieram, żeby ustabilizować kręgosłup. Też muszę sobie ten core mój doangażować w tym ruchu. Tu jest wydech, wdech, wydech i powolutku, spokojnie wracam. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Ta przednia noga, zauważcie, że ona jest tutaj swobodnie też ugięta, tak żeby nam było też wygodnie, żeby nie ciągnął też tył uda. Staram się tej miednicy jakoś tak za bardzo nie rotować w żadną ze stron. I jeszcze ostatnie dwa powtórzenia. Fajne ćwiczenie, bardzo wygodne w ciąży, nie wiem jak Lenka się z nim czujesz.
Tak, to jest w ogóle super, bo to naprawdę każdy może zrobić. To jest, nic się tu człowiek nie męczy.
Tak, i ono... Tak.
Ja na przykład bardziej się męczę przy dołu niż przy rękach.
No.
Bo w rękach, jak ćwiczymy ręce, możemy nawet siedzieć, nie?
Tak, to prawda.
Więc to jest fajne.
I słuchajcie, ostatnia tak naprawdę nasza propozycja dla Was na dzisiaj to jest wzmacnianie mięśni pośladkowych. Lenka, możesz sobie też, jak chcesz, załóż sobie gumę.
Załóż.
I będą dwie, słuchajcie, wersje. Lenka zrobi, ale zauważcie, że ta guma, którą ma Lenka, nie jest bardzo mocna. I to jest jakby ważne w ciąży, że jeśli ćwiczymy z minibandami, żeby to nie były takie bardzo hardkorowe, mocne gumy, dlatego że już nawet ćwiczenie pośladków z nimi będzie generowało taki bardzo mocny ścisk brzucha.
Tak.
Z dużym brzuchem potem może być takie uczucie ścisku, ciężkości jakiejś, więc nie jest to nam absolutnie potrzebne to ciśnienie dodatkowe.
I teraz tak, możemy sobie to zrobić w pozycji stojącej, a możemy sobie to zrobić też w takiej pozycji, w której delikatnie podpieracie się o krzesło z jedną nogą ugiętą i drugą zaczynamy sobie, hop, właśnie walnęłam w piłę, robić wyprost. Jeśli nie mam gumy, to mogę sobie śmiało pociągnąć tą nogę wyżej, tak? Czyli jakby wejść do takiego mocniejszego skurczu tego mięśnia pośladkowego wielkiego. I tutaj, o właśnie, spokojnie jedna noga ugięta i tu z wydechem idę sobie do tego momentu, skupiając się też na tej pracy mięśnia pośladkowego, żeby on nam tutaj fajnie się zaangażował. U Lenki też widać, że on gdzieś tam sobie już wchodzi. Wiadomo, że z gumą też nie wejdę do takiego wyprostu mega, mega dużego. I tutaj tak samo, 10, 15 powtórzeń na stronę, zmieniamy sobie potem nogę. To, co jeszcze jakby tutaj możemy zmienić, żeby mięsień pośladkowy średnio zapracował, to jakby takie bardziej praca po skosie, nie? Czyli jakby z tą gumą pracujemy sobie bardziej w skos. Możemy też to zrobić w pozycji totalnie stojącej, tak jak już jesteś, i lecimy sobie z tą nogą delikatnie po skosie. Wydech, wydech. Pilnując znowu tego, słuchajcie, to jest super istotne, żeby nie iść przez, uwaga, pokazuję, przez plecy, bo nam właśnie po to zależy na wzmocnieniu pośladków w ciąży, żeby odciążyć ten biedny odcinek lędźwiowy, który w ciąży daje się we znaki zwykle.
Tak. Który boli, no.
Więc jakby ja też mega zawsze zachęcam do tego, żeby nie zapominać o tych pośladkach w ciąży. Przyrzekam Wam, że Wam to w samej ciąży zaprotestuję, chciałam powiedzieć, zaprocentuje, ale też po ciąży. Więc to jest taki szybki zestawik. Thank you, my love. Jeśli szybko poszło, mówiłam.
Szybko poszło, widzicie? Łatwo. No.
Jeśli chcecie sobie z tego zrobić cały trening, to moja propozycja, nasza propozycja jest taka, że każde ćwiczenie, w zależności czy robicie na jedną stronę, tak, czy jest to ogólne ćwiczenie obustronne, 10-15 powtórzeń i w trzech seriach na przykład wykonujemy sobie, żeby po prostu przejść potem do tak jak się robi programowanie w treningach takich wzmacniających klasycznych, oczywiście z rozgrzewką, oczywiście z cool down. My dzisiaj chciałyśmy pokazać Wam tylko esencję, gdzieś tam Was trochę natchnąć do tego, jakie ćwiczenia wybrać i na co.
Żeby się poruszać w ciąży, bo to jest ważne, żeby nie siedzieć tylko na kanapie, jak mnie ostatnio zapytała pani w Rossmannie, czy ja w ogóle jeszcze chodzę.
Tak jest.
No nie, <laughs> nie chodzę.
No, <laughs> na szczęście i chodzi, i w ogóle ćwiczy, i ma się naprawdę całkiem, całkiem nieźle.
No. No.
I jeszcze ze mną nagrywa dla Was YouTube, więc w ogóle totalny sztos.
Ale się cieszę, że mogę z Kasią nagrać, więc Wy na pewno ćwiczcie z nami, jak będziecie chcieli, albo włączacie inne treningi Kaśki, bo ona ma bardzo dużo na YouTubie treningów.
I na YouTube, słuchajcie, na platformie Fitness w Wielkim Mieście też znajdziecie pełne programy ciążowe. I co? I myślę, że widzimy się na kolejnym spotkaniu treningowym. Będzie zupełnie inny temat.
Zobaczymy, czy jeszcze w ciąży. <laughs>
Będzie zupełnie inny temat, na razie nie zdradzamy absolutnie nic więcej, więc po prostu mówimy do zobaczenia.
Do zobaczenia.